Cześć, witajcie. Z tej strony Sandwich, a dzisiaj gramy z Mardlaksem, Vexim, Eybim i Amongiem w Piggy Hunt. Piggy Hunt początkowo było w Robloxie, ale wydali ją jako osobną grę i mi się osobiście bardzo podoba i mam nadzieję, że wam też. Ogólnie gra się tak, że jest właśnie ta tytułowa Piggy, ona nas goni. No taka przeróbka świnki Peppy, ale lepsza. No i ona nas goni i musimy zbierać różne rzeczy i różne klucze, które pomogą nam otwierać drzwi, by zbierać te inne rzeczy i no. I tak to w sumie się gra. Także mam nadzieję, że się wam spodoba i łapkujcie, subskrybujcie i tak dalej. Miłego oglądania.
O, świnia.
Dobra, powodzenia.
Gdzie jest ten księżyc?
Uuuu! Ła!
Uważaj.
Dobra.
O nie!
Ominąłem. Nie, jest... O nie, w zaułku. Dobra.
Dobra, ja uciekłem.
Ej, na dworze jest, czy gdzie jest ta Piggy?
Nie, nie, w budynku jest. Wchodzi za mną na piętro. Nie, jednak nie wchodzi na piętro, jest na dole.
O, spoko, spoko, spoko. To ma łopatę, czy nikt?
Bo łopaty jeszcze nikt nie ma, ale mam młotek.
Oj, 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 oj. O, to młotek tam.
Młotkiem się chyba otwierało przejście do łopaty.
O, no to spoko.
Ale tu masz random AB jak coś.
Eybi już wymasterował tą grę, to wiesz. On wie, gdzie co jest.
Aha.
Mhm.
Nie no, pamiętam, że tutaj było.
<laughs> Masz tą mapę w małym paluszku. I wszystkie kombinacje, gdzie co może być.
Tak. Idzie za mną. Uważaj, idzie tu.
Tylko gdzie ty jesteś? A, to ty jesteś ten Joker.
Tak, ten w zielonych włosach jestem.
No, <laughs> Joker.
Aha.
Zabiła cię?
No, wyskoczyła mi na twarz.
Kurde. O, znalazłem drzwi, co potrzebują strzałki.
Nie wiem.
No przecież klikałem!
Aha, czyli sam dostałem.
Mhm.
No dobra. Nie, to nie był dobry pomysł!
No.
Jakie to było głupie! To go przyspiesza! No, ale gówno,
Sandwich!
Co tam?
nie.
I upolowani!
<laughs>
Ale sandwich zjebał dając tego kurde, tak to bym ci uciekł.
<laughs> No,
O wow.
Co ja zrobiłem?
zbustował mnie.
Uła, ja już się boję. Ja już mam 2 kilo w gaciach, chłopaki. O, ty już masz przepychaczkę.
To niedobrze.
Widzę, że masz broń.
Piggy, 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 piggy,
Nie
Dobra, ja już robię
piggy, piggy.
wołaj jej, please, bo przyjdzie.
pierwszy przełącznik.
A ja drugi.
Dobrze.
A ja nie wiem, gdzie są.
Nie, on mnie znowu zabije jako pierwszego.
<laughs> Nie no, dobrze będzie, uciekaj.
<laughs> Wex, no. Postaraj się trochę przeżyć, no.
Uuu! Dobra. Szczeliłem ją. Uważaj, tam jest Piggy, uważaj, cofaj, cofaj, cofaj.
Nice.
Czerwone włosy.
To ja.
Czerwone włosy.
Spoko, spoko.
Zróbcie to.
Ja zrobiłem. Dobra, next.
Ja już od razu wajchę wziąłem, cyk.
Nice.
Dobra, ja będę się kręcił
Drugą wajchę.
No, pomocy!
dookoła stołu z nią.
<laughs> No sandwich!
Uciekaj!
Ajaj.
Miałeś tasera, czemu nie użyłeś
Ulala.
No bo mi się nie wyświetliło!
tasera? <laughs>
O bogowie.
Mówię, to wina gry i twórców gry. No nie wziął! No i dupa.
O wow, dobrze nam idzie. Dobra, Amongo, zrobimy to.
Znowu miałeś tasera.
No, <laughs> tym razem nie zdążyłem kliknąć.
Cholipka.
Wiecie, z czym mi się kojarzy grafika z tej gry? Z sąsiadami z piekła rodem.
Czy ja wiem. Trochę brakuje.
No ten taki styl. I to animacja chodzenia.
Sąsiedzi piekła rodem.
No, Piggy idzie jak ten sąsiad.
Kurde, to była fajna gra. Na wakacjach.
No w ogóle dawno nie grałem tego, w sensie zawsze Karodem, może sobie zagram kiedyś.
Fajna gierka, no.
O, to jest genialne. Ale nie widzicie tego, jak Piggy chodzi jak ten sąsiad?
No.
<laughs>
Jeszcze się wkurza tak. No. On będzie kampił przy tej łopacie?
Nie no, poszedł.
O nie, już takie wkurzające ruchy.
<laughs>
Ale jest wkurzona.
Kurde. Ogarnij się. Na paleńcu.
Ale się striggerowała.
Ogarnij się. No kto mu jeszcze spina daje?
No ale dostała stuna i teraz się uspokoi. A nie, jednak się nie uspokoi, ona będzie chyba do końca taka striggerowana.
<laughs> Jeszcze bardziej się wkurzyła.
A dobra, nie, uspokoiła się.
<laughs> Kurde.
No,
No nie.
Nie.
musiała się tak skończyć.
Kurde. Nie dało się samemu już tą łopatą, to
No.
No, szkoda.
ciężko jest.
Dobra, ale jakoś poszło.
Proszę nie umierać, proszę nie umierać.
A szybciutko, przełączniki.
To teraz jak to powiedziałeś, to jeszcze bardziej umrę.
Ja lecę po przełącznik, który zawsze
Nie, to jest po to, żeby się
Dobra, robię już jeden.
będzie.
No, o!
zmotywować i nie umierać.
Tepu.
Ona się respi na zewnątrz jak coś.
Dobra.
Okej.
Takie.
Okej. <laughs> Uuu!
Pijani jesteście i tyle. <laughs>
Kto ma ten klucz, ten...
Tu Piggy idzie, uważaj. Uważaj, uważaj.
Kto ma tego klucza z... w dół tą, jak to się nazywa?
Strzałeczką.
No rób to, czemu rób to?
A, dobra, strzałką w dół, dobra.
Panie Safeisto.
Safeista.
Jezu, Vexi ma lagi. What the fuck?
<laughs>
Jak on się tepa?
Malaga, tiki, taki i kasztanki.
Rzuca nim na lewo, prawo.
<laughs> Co?
Jak coś ten, na zewnątrz jest łopata.
Lexi. Ła. Uuu.
Trzeba młotkiem to zrobić.
Uuu.
Ty to widziałeś?
Widziałem to. Była totalnie za tobą.
Siema chłopaki, co tam u was?
A, miło nawet.
Uwaga, idzie.
Nie wiem, ja spierdzielam totalnie.
No potrzebujemy łopaty, no, w sensie, że...
Dobra, ej, chodźcie do piwnicy, w piwnicy łopatę mam.
A gdzie ona jest? Ktoś...
Dobra, ja mam taser.
A, już masz w piwnicy?
Tak, tak, w sensie niszczcie deski, ja niszczę deski, żeby było nam przejścia sporo. Żebyśmy mieli.
Spoko, spoko. Chodź ze mną, bo potrzebuję kogoś ze stunganem.
Cholipka, goni mnie.
Są dwa użycia, co nie?
Nie zostawiajcie mnie.
Goni mnie, pomocy!
A tutaj nie otworzymy.
Goni mnie!
Gdzie to się
Goni
A i tak
otwiera?
mnie! Idzie tutaj!
przejdziemy.
A dobra, wiem, gdzie to było. Pamiętam.
I o shit. O.
Dobra.
Dawaj, bo... Aj.
Ktoś ma od razu do tego? Do przepychania?
<laughs>
Dobra, użyłem tepnięcia się.
Przepychaczka była na górze. Dobra, idę po przepychaczkę.
O, ej, o kurde.
Dobra.
O shit. Dobra, chyba uciekłem od niej.
Za mną idzie.
Dobra, idę przepychać.
Ja biegnę na dwór z łopatą. Dobra.
A nie tak.
Jest na strychu, jest na strychu.
Dobrze, przepchałem. Mam klucz do wyjścia już.
No to chodź, ja tutaj kopię doły.
O nie.
Idę po taser do piwnicy.
No i pięknie.
Dobra, wyjście chyba było na dole, nie?
Biorę go. Nie, kto jest duchem i to...
Potrzebuję kamień, a czy potrzebuję młotka.
Może by dostał drugiego stuna.
Młotka potrzebuję, uciekamy.
<laughs>
Amongo?
To...
Amongo jest dead.
O, nie!
A kurde no. Dobra, to zostawię tutaj ten klucz i trzeba znaleźć młotek.
A gdzie jest Piggy? Gdzie jesteście? Gdzie się gonicie? Uuu, już widzę!
Trzeba znaleźć ciało Amonga.
<laughs> Śmiesznie to brzmi.
Już mamy wszystko. O jest, dobra.
Dobra. Nie!
No bierz to. No.
Ja? A.
Nie, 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 w sensie moja postać. Dobra, ja już otwieram przejście.
A przyda mi się ten klucz? Nie za bardzo chyba. Dobra, to...
Tylko.
Dawaj, no klikałem, ale ta gra jest głupia!
<laughs>
No jest, ucieknięte.
Tylko ta gra jest... Dobra. Brawo.
Sandwich!
Ta gra jest
No i
Ogarnięte.
obsrana, naprawdę, nie da się grać w tą grę.
brawo.
Da się!
<laughs>
Już ściśnieniowałem się.
Ty nie umiesz tasera chyba używać.
Spację klikłem z całej siły, aż mi wgniecenie mam w laptopie.
No to lecimy od początku. Amongo!
Nie, cały czas leci para.
<gasps> No nie, no znowu wpadłem, no.
Kuchnia.
Najgorzej. Ajajaj.
Jest przy nas?
Nie wchodź tam, nie wchodź tam.
O shit, o shit.
O nie, kto to już...
O shit. No i co teraz zrobimy?
Jeszcze jednego potrzebujemy tego.
Ale gówno ten...
Widzisz coś tam?
Ale gówno ten węd jest.
<laughs> Ej, to jesteśmy w dupie. Ej, weźcie ją odgońcie, czy coś.
Weźcie, odgońcie. Łatwo powiedzieć.
Błagam, błagam.
<laughs>
O, szybko, Mardlaks, uciekaj!
No kurde, kto używa?
Uciekaj, ja otworzyłem drzwi.
Jak miałem uciec? To... Dostał speed od kogoś. To jest...
To można dostawać speeda?
No o co ci chodzi?
O ty!
Baby. Dobra, skończyłem tą. Teraz trzeba do toalety pójść.
No to idź, poczekamy.
Okej.
O! Nie!
Ale porozstawiał te spowalniające.
Nie! W jednym miejscu. No nie!
Po tobie.
Ej, dupa. I tak szedłem z niepotrzebną zakładką.
Ej, już się nie starał dać przyspieszenia.
Aha, ostatni jestem.
No.
Mhm.
Dokładnie.
Weźcie go, nie przyspieszajcie, nie kończcie mi tak tej gry.
Ja już dwa przyspieszenia zużyłem.
Oj.
A. <laughs>
Idealnie pod nią wpadłem, nie
Jeju.
Mi
wytrzymuję.
Ale porobieni.
zlagowało i mi pokazało, że on jest w środku.
To
<laughs>
Dobra, to kto chce być teraz?
jasne, zwal na lagi. O.
Ale te pułapki zrobiły robotę.
Ja nie chcę. Się lepiej gra Survivorem.
Sandwich chcesz?
No mogę być.
No dobra, to go ready. Bo mi się nie chce nim grać.
Kto wpadł tam, kurde, dwa razy pod rząd? <laughs> W zamrażającą pułapkę.
Sandwich.
Sandwich.
No nie.
No.
Dobra, teraz jestem Piggy. Mogę sobie wybrać pułapki, teleport albo slow trapy. One się całkiem przydają, więc użyję je. Więc dobra, życzcie mi powodzenia. <laughs> Piggy. Dobra. Ła. Nie chciałem tego zrobić. No, ale ta gra jest głupia, naprawdę. Dobra. Jednak coś fajnego jest w tej grze. <laughs> Mogę pobić Eybiego. No, a ten chyba laga miał. Przez chwilę mi się wydawało, że coś widzę, ale to jest chyba bug. Gdzie te urwisy mogą być? Gdzie one mogą być? Bawią się ogniskiem, ja rozumiem. Ja wiem, od kogo wy są. Dobra. Dobra, elegancko. Pff, ja widzę jego cień, on pewnie mój też.
Dobra, stun użyty. No i elegancko. Dobra. Rage jest. Rage się często przydaje. Dobra. I zgubiłem go. Co? Przecież miałem spację, klikłem w ogóle i on to jest bez sensu. Co i se zniknie, gościu. Se zniknął. Dobra, zabawa. Nie no, akurat to jest spoko w tej grze, że tutaj przedmioty nie są nieograniczone, więc jak skończą się im, to skończą, mają problem. Dobra. Essa. I pał, pał. No i elegancko.
O, akcja za drzwi.
GG.
Z łopatą najgorzej już samemu jak zostajesz.
Dobra, tak chcesz być Vexi na koniec?
Mogę.
Sandwich. Wiesz, jak ja ciebie porobiłem?
Co tam? No jak?
Dobra, Vexiego reaguje, to może mamy jakieś szanse.
Wychodzę.
Ready dawać.
<laughs>
Wyszedłem z piwnicy, poszedłem na lewo tam. Wyszedłem z kuchni <laughs> i schowałem się za drzwiami i ty sobie zamknąłeś drzwi i polazłeś.
No.
<laughs> Nieźle. Ale i tak w końcu wziąłem cię i pał, pał.
Tak było, nie zmyślam.
Pało, pało.
No. Pał.
Wypałowałeś go tam. Dobrze.
No, wypałowałem.
Kurde, ale na tej mapie w którym miejscu jeszcze?
Kolejny sukces policji pigowskiej.
Ej, na tej mapie co graliśmy chyba nie było drugiego miejsca z łopatą, czy było gdzieś?
Nie wiem.
Już to otwieram.
Kto miał półksiężyc?
Zrobiłem prawy dolny.
Piwnica.
Uuu! Idzie.
Dobra. Na prawo góry są jeszcze dwa do zrobienia. Ja biegnę na prawo.
A za mną goni, bo mam tego kołka.
Ja też mam kołka. A i chyba idzie za mną.
Wy jesteście kołki.
Pułapkę tu wstawił.
Rozstawił tego. O nie! O nie! Jak?
<laughs>
No nie wytrzymam, ale mnie strollował. O wow.
Kurde.
Zginąłeś?
Ta, zginąłem.
A gdzie się to przykręca?
No po prawej stronie mówiłem przecież, no.
Po prawej stronie, ale on kampi, kurde, sam.
No ja nie wiem, gdzie jest prawa strona, no.
Nie wiem, za kim pobiegł.
Kurde, masz lewo i prawo, no to kurde.
<laughs> No to wie.
Ja lecę po taser. Mam taser.
O!
Dobra, zrobiłem to.
O, elegancko, dobra.
Drugi taser w piwnicy. Przeszukuję boksa.
Ty jesteś w piwnicy też. Dobra.
Przepychaczka.
Siu, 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 siu.
Dobrze, odbierz.
Dobra.
Dobra, mam. Co jest?
Co się stało?
A, Bexiego wywaliło.
Paliło go?
Aha.
Ajaj.
No i...
Tekstury.
Potężne lagi!
A czemu mnie wywaliło teraz?
No nie wiem, czemu cię wywaliło, ty nam powiedz.
Nie wiem, o co chodzi.
<laughs>
A idzie, uwaga.
A ten taser ile ma tych strzałów?
No ty... Gnoju! Ajajaj, Taser ma dwa strzały. Ajajaj, ale unlucky, kurde.
Spoko. Ajajaj. A, no dobra, nieważne.
Kurde, jak on się rozstawił?
Kurcz. Po prawej jest do zakręcenia, jak coś. O, no! Skąd on wiedział, że tam jestem? Cheater jeden. Nóżki moje widział.
<laughs>
<laughs> Dobra. Brawo. Huzuni se włączył.
Błędem było zrobić po jednej stronie wszystkie krążki.
A mogę jest pay to win, bo booksów kupił.
A ja wiem, jakieś grałem Mandy na wersji Robloxowej w to. No nic.
Hehehe, łatwo. <laughs>
Ej, generalnie błędem było naszym zrobienie po jednej stronie tylko tych krążków.
Brawo. Trochę tak.
No cóż, nie no, to ciężko, ciężko. Dobra, no nic, to tyle, starczy tego.